Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Spotkaliśmy się, jak wszyscy doskonale wiecie, na powiatowym konkursie Bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Witam Was jeszcze raz, witam również Waszych nauczycieli, opiekunów, którzy z nami przyjechali. Serdecznie witam Pana z Fordu, przedstawiciela. Turniej składa się z dwóch etapów. Za chwilę tutaj o szczegółach poinformuje Was Pan naczelnik. Zaczniemy chyba od szkoły podstawowej, no ale tu już szczegóły przekaże mój kolega.
Witam serdecznie i proszę tak, na sali pozostaną szkoły podstawowej opiekunowie, gimnazja zapraszam na zewnątrz, zaraz będziemy ustawiać tor. Podstawówki będą pisały test, w tym czasie gimnazja będą zdawały egzamin sprawnościowy. Testy są opracowane przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego Jednakowy dla Wszystkich w całym subregionie ostrołęckim.
Zabrania się pokonywanie przeszkód, podskakując na rowerze, przenosząc rower lub przesuwając go po nawierzchni. Za to jest 15 punktów. Element naruszony przednim kołem, a następnie tylnym, czyli tak jak przy slalomie. Przyjeżdżamy, dotykamy przednim kołem, później tylnym, to jest jeden punkt. Jedno lub kilkakrotne naruszenie częścią ciała zawodnika tej samej tyczki, pachołka, krążka, też jest jeden punkt karny.
W dzisiejszym finale Bezpieczeństwo w ruchu drogowym, w turnieju Bezpieczeństwo w ruchu drogowym łącznie bierze udział 30 uczniów. Są to uczniowie zarówno szkół podstawowych, jak i gimnazjalnych. Gościmy dzisiaj za moimi plecami 15 uczniów ze szkół gimnazjalnych i 15 uczniów ze szkół podstawowych.
Przede wszystkim chcemy promować bezpieczeństwo w ruchu drogowym wśród dzieci i młodzieży szkolnej, a taki konkurs jest jedną z form tej promocji bezpieczeństwa, czyli nauka przepisów ruchu drogowego, sprawnościowej jazdy rowerem po torze. Poziom tego konkursu był dość wysoki. Systematycznie co roku ten poziom rośnie. Szczególnie tutaj dominuje gmina Długosiodło, szkoły w Bosewie Starym i w Długosiodle, które co roku są w czołówce.